Dzień dobry. Dzisiaj kolejny filmik na temat zielonej żywności i chcemy troszeczkę opowiedzieć o tym, jak nie wpaść w pułapkę leczenia, bo nazywamy sok z jęczmienia i chlorellę zieloną żywnością i ona rzeczywiście jest zieloną żywnością. Ale często, kiedy rozmawiamy z ludźmi, którzy chcą zacząć jeść albo już zaczęli, słyszymy pytania dotyczące tego, czy można przy okazji jakiejś choroby to jeść, albo czy można to jeść razem z lekami. I właśnie tutaj następuje taki moment, w którym po raz kolejny trzeba sobie powtórzyć, że to jest żywność. Tak jak nie zaprzestajemy jedzenia rzeczy, które są zdrowe po prostu podczas jakiejkolwiek terapii, tak to jedzenie jest dodatkowym atutem, ponieważ niezależnie od stanu naszego zdrowia, niezależnie od leków, jakie przyjmujemy, zawsze zielona żywność jest dla naszego organizmu pomocą. Więc na pytanie jeść albo nie jeść, mówimy jeść, niezależnie od wieku, od stanu zdrowia, niezależnie od tego, jakie leki spożywamy, po prostu jemy zielone. Chlorella dodatkowo wspomaga odtruwanie organizmu z takich produktów również rozpadu leków, bo przecież wątroba nasza musi sobie poradzić z tymi chemicznymi substancjami i odtruć organizm z tych rzeczy, które nie sprzyjają naszemu zdrowiu, bo wiadomo, leki pomimo wszystkich swoich dodatnich cech też mają troszkę ubocznych, więc wspomagamy organizm jęczmieniem i chlorellą. Co ważne, ta pianka, którą tutaj mamy na jęczmieniu, może być też stosowana zewnętrznie, ponieważ goi różne właśnie zaognienia, różne oparzenia nawet, egzemy. Możemy ją stosować zewnętrznie, a o innych zastosowaniach jęczmienia w proszku i chlorelli w drażetkach, takich zdrowotnych, opowiemy następnym razem. Póki co zapraszamy do nieustannego spożywania zielonego, szczególnie że teraz na wiosnę nasz organizm potrzebuje oczyszczenia, więc jak ktoś je, niech je więcej. Pozdrawiamy.